Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w Angry Birds Epic. Mam nadzieję, że kojarzycie tę gierkę. Zapraszam serdecznie do zostawienia lajków. Zaczniemy sobie od zabrania coinsów. Obejrzę sobie reklamę i wrócę do was za chwilę. Okej, udało mi się zdobyć jakieś drzewo. Sprawdźmy, tu jeszcze jest jakiś bonus, ale czy będziemy oglądać ten bonus i będziemy go zbierać? Chyba tak. Rzeczy z tego, co widzę. Dostaliśmy jedną monetę, tą złotą, złoty pieniążek. To jest spoko. Pójdziemy powalczyć teraz. To jest nasz team. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Po co komu reklamy na filmie? No właśnie, racja. Dobra. Lecimy, słuchajcie. Co my tu zrobimy? Na pewno zrobimy coś takiego, żeby te ptaki pokonać. Mamy samuraja. I w sumie to możemy się teraz leczyć. Mogłem użyć w sumie umiejętności naszego samuraja, żeby z obrażenia sobie podbustować, co jest na pewno spoko. No widzicie, mniej obrażeń nam teraz zadają. O wiele mniej. I my możemy się elegancko teraz znowu wyleczyć. I znowu sobie cyk. Pokonać świnki, przepraszam. Dobrze, Nian, za czujność. Dobrze, że mi to mówisz. Okej, zróbmy coś takiego. No i co? Tu już mamy wszystko załatwione. Świnki pójdą, gdzieś uciekną, pokonaliśmy je. Gra dzieciństwa, no nie? Angry Birds Epic to piękna gierka. Mam nadzieję, że zrobią kontynuację. Cześć Janek, dzień dobry. Witajcie, witajcie. Gram w Angry Birds Epic, ta gra się tak nazywa. O! Patrzcie, jak się nazywa ten ptaszek? Ten duży. Orka. Robię sobie screeny, to co tak skacze, słuchajcie, to jest screen. A, arenę mi odblokowało, słuchajcie, chyba. Chyba mamy arenę. Konradzie, live z Roblox już był. Bomba. Nie, to Terence. Tak, Terence. Bomba to jest ten, wiecie, jaki ptaszek, jaki kolor.
Okej. Odblokowaliśmy sobie, słuchajcie, tą arenę. I sprawdźmy teraz ją, czy możemy wejść tam do środka. Prawdopodobnie tak. A arena jako tako nie działa. Ta gra już jest bardzo stara, więc nie ma tych elementów. Ale zawsze jest... Mogę zdobyć... Ej, tu... Mogę z kimś walczyć, o proszę. Brot, pozbieraj do Reda na paladyna i zdobądź od niego katanę i tarczę. Do tego ja bym połączyłem biję na praktycznie 10k. Naprawdę? To nieźle. Co wybucha, tak. Co wybucha. Dokładnie. Dobra. My musimy bić te sztandary, tak w ogóle. Tak a propos. Zaczniemy bić sztandary. Z Garden Warfare 2 zobaczymy. W sumie z chęcią bym nagrał. Ale jeszcze Multiversus trzeba nagrać. Proszę bardzo, udało się nam ich pokonać. Wygrywam. Dobrze, udało się, pięknie. O tyle to jest spoko, słuchajcie, że te sztandary będziemy przerabiać na surowce i to jest fajne. Bo jako takich walk z ludźmi tutaj nie będziemy toczyć, bo nie ma tej opcji. Ta gra jest na tyle stara, że niestety nie ma. O, jak nazwiemy się? Brot Kids TV. Okej. Patrzcie, ale mamy tutaj rola. Za darmo. Dostaniemy sztandar. A sobie go wezmę. Oczywiście. I będziemy teraz rolować. No dobrze, to teraz możemy zrobić jeszcze jednego. I schowamy sobie ten sztandar do plecaka, bo on jest słabszy. I teraz tak, słuchajcie, ja idę do gniazda. A czy ja mogę walczyć jeszcze? Ej, ja mogę walczyć. Ja mogę walczyć chyba z botami. O Jezu, z kim ja tu walczę? Ja chyba to przegram, słuchajcie, i to od razu. Patrzcie, jaki on ma sztandar. Łopanie! O Jezu, ale biją. O jacie. Nie, zostawcie mnie. O kurka. Jesus Christ. Ha, to będzie porażka. OG. No, OG player, dokładnie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, miło mi was widzieć. Jesus Christ, co tu się dzieje? Ale jesteśmy... Dostaniemy za swoje.
Niestety mam za słabe ptaszki jeszcze, żeby dać odpór wrogowi. Raczej GG, ale to nic takiego. Cześć blok poleceń, dzień dobry. Nie no, ja chcę się poddać. Pójdziemy do gniazda i sobie zrobimy mały opening. Wow! You can lose 3 times per day, czyli możemy 3 razy na dzień przegrać. Ale my idziemy teraz do gniazda. Nie działa niestety Angry Birds Epic Online. Mamy rola. Mam nadzieję, że dostaniemy jakiś fajny item. No, jest troszkę lepszy. Nasza Matylda będzie biła troszkę więcej, ale teraz jeszcze obejrzymy reklamę. Oj, to słuchajcie, fanowie Angry Birds Epic, podobno ma wyjść dwójka. Także nieźle, czekajcie, bo jeszcze... Okej, dostaliśmy tą samą patelnię, no co za pech. Co za pech, moi drodzy. No dobra, ale możemy teraz przerobić te rzeczy, które my posiadamy. Tylko że to musimy się udać tu chyba. Gdzie jest nasza Matylda? Bo ona ma tutaj przedmioty, które bez problemu zmielimy. Dostaniemy z tego surowce. No, pięknie. A gdzie się mieli sztandary? Chyba muszę wejść na sztandary. I czy my możemy zrobić jakiś fajny przedmiot? Nie, nie mamy nic. A mamy. Do czaka. A nie, to jest w dół. Nie, czyli nie mamy jakby lepszy. Tu jest tylko przedmiot, który byśmy mogli zrobić. Nie ma obecnie żadnych przecieków o nowym Angry Birds Epic? No to nie wiem, ktoś na czacie napisał. Czy Fortnite gram na streamach? Czasami. Dobra, czyli wróćmy do sztandarów, bo te sztandary trzeba przetopić. Nowy Minecraft Legends, ale to on jeszcze nie powstał. Okej, czyli mamy ten. O, patrzcie, ile surowców dostajemy. Oj, to jest mega. Jezu, patrzcie, jak pięknie. Oj, to nam się przyda. Będzie? A skąd macie informację o Angry Birds Epic? Że będzie? Kto tak nam powiedział? Dobra, czy jestem w stanie zrobić teraz ten lepszy przedmiot? Jeszcze skrzynki mi brakuje. Oj, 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 szkoda.
Nie no, ja nie rozdaję obserwacji. Dobrze. To gdzie my skrzynki dostaniemy, słuchajcie? Idziemy do przodu. Na razie tak nie jest źle. Tu jest co? Coś możemy wykupić? Aha, tu są do tych ptaszków, ale my nimi nie gramy, więc mamy muszelkę. Z tego dostaniemy troszkę surowców, więc warto to sobie klikać na tej mapie. I lecimy dalej. Chyba nie jest tak źle. Powinniśmy sobie Oj, tu siła jest 120. I on ma chyba odporność. No nie wiem, spróbujmy. Aha, jakiś... No, na Twitterze. No to może, wiesz, są to jakieś spekulacje, ale być może będzie coś na rzeczy. Angry Birds Epic, no potrzebujemy takiej gry. Potrzebujemy kontynuacji Angry Birds Epic. Nie ma, że... To bez dwóch zdań, moi drodzy. Podasz Twitcha? Tak, już podaję. Udało nam się pokonać tą mocarną świnkę na BROT Kids. Oj, oj, oj. Ej, brocisko, a jak nowy Angry Birds Epic będzie za dolara, to tak jak Reboot and to kupisz? Oczywiście, że tak. To jest pytanie retoryczne. <laughs> Bo tak będzie, oczywiście. Dobra, lecimy kolejną misję. Jak ta się gra nazywa? Angry Birds Epic. Ta gra nazywa się Angry Birds Epic, moi drodzy. Tak, Mistiko, racja. Też się zgadzam. Dolarek to 4,50 chyba. Czy będzie PSX? No zobaczymy. Jeszcze Multiversus bym chciał ograć, wiecie? Oj, źle zagrałem. Mogłem papryczki użyć. Cześć Karolina. Dzień dobry, Karolino.
Pewnie albo na Roblox BROT 2, albo na Roblox BROT, wiesz? Ale chyba na główny kanał. A Stumble? No właśnie. Cześć Antek, dzień dobry. Stumble Guys też bym musiał. Czy będzie Magic Clicker? Fabianku chyba nie na razie. Dobra, słuchajcie, bardzo nam dobrze poszło. Zrobiliśmy duże postępy w tej grze. Sprawdźmy teraz. Chciałbym zdobyć jakąś skrzynkę, słuchajcie, żeby zrobić lepszy przedmiot do Matyldy. Tu mamy aż 3 skrzynki, to będziemy farmić sobie teraz. Pójdziemy tutaj i zaatakujemy tych przeciwników. Jaka jest twoja ulubiona gra? Zazwyczaj gry Lego były moimi ulubionymi. Oj, te tutaj mają odporność. Ajajaj. Po co mi tyle kanałów? No wiesz co, chociażby dlatego, że YouTube lubi, jak masz coś systematycznie. Popatrz, ile ja gier nagrywam. Jakbym miał wrzucić 10 gier na jeden kanał, to raz, że nikt by tego nie oglądał. Znaczy może inaczej. Nie, jakby to ci powiedzieć? Ja już to mówiłem Nianowi. Cześć Polski Szmigra. Chodzi o to, że na przykład jak ktoś zasubskrybował mnie dla Robloxa, to jak wrzucę odcinek z na przykład Minecrafta, to część osób mnie odsubskrybuje, bo nie będzie chciała oglądać Minecrafta. Tak, Bartek, mam. Uwaga, dwie skrzynie, super. Jeszcze potrzebujemy jedną. Jeszcze jedną skrzynkę potrzebujemy. Lenko, a The Crusher to co to za gra? Stumble Guys będzie. Muszę nagrać. Cześć Magdalena. Piotrze, naprawdę? No i słuchajcie, powiedzcie mi proszę, na przykład jak wyjdzie Minecraft Legends, to gdzie powinienem nagrać Minecraft Legends? Na jaki kanał według was? Jestem ciekaw, co odpowiecie. Jak myślicie? Czy zrobię swoją grę na Roblox? Oj, raczej będzie ciężko. Nie znam się na tym.
Na Minecraft BROT. No właśnie. Też mi się wydaje, że tam to powinno być. A powiedzcie mi proszę, na głównym zacząłem nagrywać Multiversus i Rumbleverse. Jeżeli miałyby wrócić na BROTkids takie gry jak Angry Birds Epic, Bloonsy i tak dalej, to gdzie powinienem nagrywać Multiversus i Rumbleverse? Papa Smurfie za chwilkę będzie. Cześć Humcio, dzień dobry. Ej, udało nam się zdobyć tę skrzynię, czy nie? <laughs> Pamiętacie? Bo nie zauważyłem. Już nie pamiętam. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Czy możemy zrobić lepszą osłonę? Możemy, super. Super, super. Stworzyliśmy najlepszy przedmiot, a tylko jedna gwiazdka, ale zobaczcie, o ile więcej mocy. To zdrowia? To zdrowie chyba jest. O. Ej, nie zdążyłem zrobić screena Matyldy. Tu jest nowy item. No dobrze, moi drodzy. Dziękuję za uwagę.